Cześć, dzień dobry, Bartek z tej strony i miał to być kolejny bekowy filmik, jakiego to tuningowanego woza nie znalazłem. Ale czytając o tym wanie, bo chyba tak możemy nazwać to auto, jest to całkiem niegłupie auto, bo mamy tutaj silniki od 2 do 3 litrów, napęd tylny lub na 4, plus ktoś sobie go przerobił pod siebie. Jest to Toyota HiAce, więc samochód tutaj bardziej popularny niż u nas Volkswagen Transporter, ale patrzcie, jaki ktoś sobie założył hamulce z Zombie Factory. Nie wiem, czy to nie jest może jakaś firma tuningowa, ciężko powiedzieć, no ale tutaj błyszczący karbon, roletki. No wow, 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 komuś naprawdę się chciało, maska malowana aerografem, przyciemnione co się da, czyli szyby, lampy, felgi malowane też od środka. No, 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 no. Dzieje się tu bardzo, bardzo wiele. Układ wydechowy podwójny, tuningowy również z karbonowym dyfuzorem. Wow. No to nie będę Was pytał, czy wolelibyście takiego HiAce'a, czy Transportera, no bo to akurat nie ma, że tak powiem, żadnego podjazdu, taki transporterek. <clears throat> No ale wow. Dajcie znać, czy lubicie tuningowane busy, na przykład tutaj, o, nie wiem, czy będzie widać, jak jest ta manetka od wycieraczek potuningowana na Easy Access z aluminium. No ale też nie ma co mówić, jest to wóz użytkowy, więc jak ktoś chce Easy Access, to niech ma Easy Access. No nic, ode mnie to tyle i do następnego. Hej.